No i tak, teraz Filip.
Mogę? <laughs> A teraz ja na zakończenie.
Na koniec.
Komiks japoński, wydawnictwo JPF, Służąca przewodnicząca. Przyniosłem do radia tomy od 4 do 7, ponieważ miałem okazję już pierwsze trzy prezentować. Ale dlaczego do 7? Ponieważ siódmym kończy się pewien etap w całej tej serii. Służąca przewodnicząca, no taki oksymoron się wydaje, prawda? Ogółem śledzimy losy Miśki, tak to przetłumaczone na język polski, ale ogółem ona ma na imię Misaki Ayuzawa i uczęszcza do liceum, żeby nie powiedzieć, Seika. I ogółem to było kiedyś męskie liceum, ale zaczęli tam wprowadzać też płeć piękną. No i niestety cały czas jest jakby przewaga tych chłopców, a jak wiemy, chłopcy są w wieku właśnie licealnym, to są no, leniuchy, brudasy i w ogóle trzeba ich trzymać w ryzach. No i tego podejmuje się nasza główna bohaterka, która jest taką typową heterą. Ale taką heterą na maksa. Silna osobowość, wręcz męska, dziewczyna, która została pokrzywdzona przez życie, ponieważ, jeśli dobrze pamiętam, to od niej z domu odszedł tatuś i ona w tym momencie żywi dużą urazę do wszystkich mężczyzn. I ona jest przewodniczącą w tej szkole, walczy o prawa właśnie kobiet, trzyma wszystkich tych chłopców za buzię. <laughs> Nie, zawsze...
Za przyrodzenie.
<laughs> No, a oprócz tego, no musi dorabiać sobie, ponieważ no, u niej się nie przelewa. No i w tym momencie poznajemy jakby drugą osobowość, ponieważ ona dorabia sobie w Maid Latte, w kawiarni, w której właśnie wszystkie kelnerki są również, przebrają się w jakieś tam specjalne jakby stroje.
Takie Meido Cafe?
Tak. I że w zależności od tam jakiegoś dnia, jakieś promocje, coś, tam mają różne właśnie stroje. To jest też możliwość dla autorki Hiro Fujiwara, żeby rysować jakieś takie fikuśne stroje i wtedy pobawić się właśnie w, że tak powiem, projektowanie mody. Ale wróćmy do komiksu. Ogółem relacje najważniejsze, które są na pierwszym planie, to między naszą główną bohaterką a niejakim Takumi Usui. I ogółem problem jest taki, że ten Takumi jest niesamowicie zdolny. I ogółem ma najlepsze oceny, chociaż tak naprawdę wydaje się, że on nic nie robi. I on faktycznie nic nie robi. Jest małomówny, jest po prostu leniwy. Strasznie działa na nerwy tej całej Misaki. I on jako jedyny odkrył tajemnicę, ponieważ wiecie, ona otrzymuje w tajemnicy, że ta przecież surowa przewodnicząca w tej całym liceum nie może się wydać, że ona w tym momencie pracuje jako kelnerka i musi innym przynosić jedzenie w jakiejś cukierni, no bo w tym momencie straciłaby swój autorytet. No i jako jedyny dowiaduje się właśnie, że ona w tym dorabia sobie w tej kawiarni i tak zaczynają się właśnie intrygi. Bardzo szybko my jako czytelnicy odkrywamy, że tak naprawdę ten Usui cały czas no, Jak to się mówi, ten się czubi, kto się lubi. Dobrze, że tak powiedziałem. Tak.
Kto się czubi,
Dobra, no <laughs> kto się czubi, ten się lubi.
kto się czubi, ten się lubi.
No w każdym razie, że tak naprawdę jemu się ta Misaki w jakiś tam sposób spodobała. Imponuje mu to, że ona ma właśnie taki twardy charakter, że daje z siebie wszystko, że cały czas się stara, że nie dość, że jest tą przewodniczącą, wszystko organizuje, bierze wszystko na siebie, to jeszcze świetnie się uczy, jeszcze jest świetna w aikido, no i dorabia sobie właśnie na boku. No i przez te tomy no, mamy taką luźną komedię dla nastolatków. Akcja dzieje się w szkole. Najczęściej są to jakieś zawody, gdzie ci nasi bohaterowie się zbliżają, ponieważ muszą w jakichś parach na przykład, no, w jakichś zawodach olimpijskich albo wręcz zawodach do podawania w restauracji jedzenia. Są różne rodzaje, wiecie, no, serial komediowy japoński, więc tutaj mamy mnóstwo naprawdę takich dziwnych przygód, które normalnie się w normalnym życiu nie zdarzają. Ale oni tam się zbliżają do siebie i się pojawiają też nowi bohaterowie, którzy w jakiś tam sposób rzucają kłody pod nogi. Mamy na przykład hipnotyzera, Kanou, który się pojawił w pewnym momencie, chciał zahipnotyzować. Ale w tomie szóstym, muszę zweryfikować, czy to jest na pewno tom szósty. Tak jest, pojawia się totalnie nowy bohater, który okazuje się starym znajomym tej całej Misaki z dzieciństwa, który to właśnie obiecali sobie, że on ją...
Uuu. Miłość?
Tak.
Ach, wiedziałem.
Tak jest. <laughs>
Czyli sięgamy po typowe te.
Typowe właśnie takie romanse, żeby jeszcze zachachmęcić, żeby to nie było tak, że ten Usui jest w linii prostej do Misaki i że będą ze sobą w tym momencie razem szczęśliwi. No, nazywa się Hinata, ten chłopak.
Aha.
No i pojawiają się wątki, no i jakby jego obecność też jakby prowokuje tego całego Usui do tego, że czuje się w jakiś tam sposób zagrożony. No i tom siódmy kończy się w taki sposób, że od tomu ósmego będziemy mieli totalnie inne relacje między tymi bohaterami. Zacznie się zupełnie nowy rozdział w tej całej serii i zmieni nam Hiro Fujiwara totalnie jakby motyw przewodni i cały właśnie no, klimat tej właśnie serii. Co jeszcze chciałbym powiedzieć, bo to jest też zabawne, jak są na przykład, mówiliśmy wcześniej o MacLeodzie albo o różnych teoretykach w ogóle, czytam teraz książkę Gąsowskiego, to często jest tak, że jak są jacyś badacze komiksu, to oni mówią, że zaznaczają na pewno w swoich tekstach, w swoich artykułach, książkach, że oni badają tylko komiks amerykański i europejski, bo azjatycki jest tak bogaty i w ogóle ma odrębną środki artystyczne, kulturę, że oni nie chcą w to wchodzić. Dlaczego? Ponieważ, żeby właśnie przebrnąć, no musieliby po prostu przebrnąć przez tego typu serie, jakie są na przykład Służąca przewodnicząca, ponieważ W Służącej przewodniczącej wbrew pozorom mamy bardzo dużo różnych środków artystycznych. I to jest niesamowite, że Hiro Fujiwara bawi się tym komiksem, że mamy mnóstwo różnych tak, no środków artystycznych. Chodzi mi o to, że bawi się na przykład formą kadrów, relacjami między kadrami, dymki, na co ja na przykład osobiście bardzo mocno zwracam uwagę, że ten komiks jest bardzo żywy. No wadą Służącej przewodniczącej jest niestety to, że tam jest masa, bardzo, bardzo dużo tekstu. I to się bardzo czytanie w tym momencie przeciąga, przedłuża. I jest to po prostu manga z tomem każdym spędzicie bardzo dużo czasu. Nie płynie się wzrokiem, tak jak po niektórych innych tworach z kraju kwitnącej wiśni. No moim zdaniem jest to wada. No niektórzy na pewno lubią komiksy, gdzie jest dużo się dzieje, w sensie, że dużo jest napisane, trzeba dużo czytać. Niestety w Służącej przewodniczącej, pomimo bardzo wysokiego poziomu artystycznego, jeśli chodzi o język komiksowy, to niestety to, że ten komiks jest przegadany, niestety w jakiś tam sposób wpływa na jakość czytania, no i to psuje. Aczkolwiek dla wszystkich, mi się wydaje, nastolatek to będzie na pewno lektura, przy której spędzą bardzo mile swoje właśnie chwile. <laughs> Także podsumowując, Służąca przewodnicząca z wydawnictwa JPF.